Z Ewangelii według świętego Łukasza. Idźcie, oto was posyłam. Po raz kolejny wracamy do fragmentu, w którym Jezus wysyła swoich uczniów. Ten fragment z wielu powodów jest wstrząsający, zaskakujący. A dziś poruszyła mnie bardzo myśl o tym, że Jezus Chrystus, otoczony rzeszą tych, którzy wsłuchują się w każde Jego słowo, którzy naśladują każdy Jego krok, którzy patrzą na Niego zakochanymi, pełnymi uwielbienia oczami, tak łatwo się tego wszystkiego wyzbywa. Jest wolny od tego, żeby chcieć zachować uczniów tylko dla siebie. Jest wolny od tego, żeby zamykać uczniów w ciasnym kręgu yy, swojej własnej osoby. Jezus mówi do nich: idźcie, rozsyła ich. Daje im całkowitą wolność. Nie jak rodzic, który zrobi wszystko, żeby jego dziecko nie wyfrunęło z rodzinnego gniazda. Nie jak mistrz, który zrobi wszystko, żeby jego uczeń pozostał wierny jego idei i żeby pozostał ciągle zachwycony swoim nauczycielem. Jezus mówi: idźcie. Wypuszcza ich z rąk. Po to, żeby pójść za nimi i żeby, nawet można to tak powiedzieć, ich naśladować, bo napisane jest, że wysyłał ich do miast i wsi po to, żeby potem się w tych miastach i wsiach pojawić samemu. Wierzy im, że sobie poradzą. Ufa, że zrobią to, o co prosi. Nie boi się wypuścić ich z gniazda, wypuścić ich z rąk. Daje im wolność, także od siebie. Pozwala im wybrać. Jedną z najpiękniejszych rzeczy Ewangelii jest to, czego tam nie napisano. A nie napisano ani razu, że Jezus powiedział do kogoś kiedykolwiek musisz. Nigdy nikomu nie powiedział musisz. Nawet więcej, nigdy nikomu nie powiedział powinieneś. Do wszystkich zawsze mówił jeśli chcesz. I ta nauka jest dzisiaj także dla nas. Możemy iść za Jezusem, jeżeli chcemy.
Wolność. Pierwszy dar Jezusa Chrystusa i dar jeden z najwspanialszych, bo ten dar wolności tak naprawdę otwiera drogę do miłości. Miłość dokonuje się tylko w wolności. Naprawdę kochać mogę tylko wtedy, gdy mam wybór i gdy decyduję się, gdy wybieram kochanie, miłość. Jezus dzisiaj z darem wolności, jeśli chcesz, daje nam także dar miłości. Czy kochasz mnie bardziej aniżeli ci? W tej wolności cieszę się, że wybieramy co wieczór i codziennie spotkanie z Ewangelią. Dlatego bardzo Wam dziękuję za to, żeśmy się dzisiaj widzieli i zapraszam Was najserdeczniej na jutro.